Witam. Mam tutaj zajebistego Liberciaka drugiej generacji. A tu fajnie w Raptorze pomalowane, ale niestety klient przyjechał z chorobą podwozia. Tego tak może nie widać, ale zbiornik zamontowany, butla z gazem nawet. Jak to Jeep. I miał dziw. Słuchajcie, tu będzie robiona konserwacja na pomarańczowo. Taka fanaberia klienta. Nie będzie to malowane żadnym Raptorem, tylko specjalnym barankiem bezbarwnym, którego dodaje się pigment. I na to bezbarwny wosk. Nie jakiś tam kremowy czy coś, tylko po prostu takie bezbarwne.